Dobra, chłop tu jest ewidentnie. Tylko z tych boków nie mam tego zielonego. Mapy po prostu. Zapomniałam, że ja jeszcze muszę się tu przestakować. Dobra, tu są ryby. Ja myślałam, że tu się ludzie taplają. O, mamy taką rybkę. Chciałem trochę więcej, no więc złowię trochę więcej. Nie złowiłem. Dobra, nie chce mi się już ryb łowić. Ale co ja robię? Tak to się robi. Dobra, nasz pan jest tutaj. Dlatego idę właśnie tam wymienić sobie broń na legendarną. Wędkę zachowam, będę mógł łowić ryby. Dobra.
Przegapiłem se pociąg, fajnie. No nic, połowę se ryby. W wodzie. Będę miał wystarczająco dużo leczonka. A nie, bo przecież ja jeszcze katanę muszę. Ten mi jeszcze da ochronę, więc tego mogę sobie zeżreć. Więc pójdę już na zalane żaby. Pewnie tam już skonfiskowali mi tą katanę, no ale... Chociaż możliwe, że będzie tu. Pewnie tej katany tam nie będzie, no ale... Można zawsze spróbować. No tak, pociąg już to tutaj to minął. To przynajmniej trochę złota stracę. Myślałem, że z tymi rowerami już można jeździć. A, chłop już ma to. Mam już tyle tego, że se kupię trochę apteczek. Halo? Są tu może katany? Bo tych katan tu nie ma, no.
Tak, jestem chyba jedynym typem, który nie wie, jak się zbiera materiał. Dopiero, dobra. Nie wiem, jak to zrobiłem, ale nikt się mnie nie pyta. Zawsze można rozwalić te drzewo. Tylko pytanie, czy je się w ogóle da rozwalić. Da się. No i kamień też sobie można rozwalić. A, bo ktoś już jest. Zjem se rybę. Zjem se rybę może. Nie spodziewałem się, że ryba daje tak dużo HP. Dobra, 40 to nie jest aż tak dużo, no ale... Czemu ja uciekłem przed typem, który strzelał do mnie chyba z pompy, a dosłownie ja miałem legendarną broń. Czasami naprawdę nie myślę. Aha, bo to rozwalił mnie typ. Kataną, którą ja chciałem dostać. Fajnie, fajnie, fajnie.
I te.